Czy zimą możemy się odwodnić? Tak, można i dzieje się to częściej niż większości osób się wydaje. Nawet bardzo podobnie jak latem, tylko mechanizm jest mniej oczywisty, więc łatwiej go przeoczyć. Zimą organizm traci wodę kilkoma drogami jednocześnie. Dodatkowo zimą nie chce się pić. Nie ma tego wyraźnego chce mi się wody, tego sygnału pragnienia, więc pijemy mniej, mimo że straty nadal trwają. Efekt końcowy bywa zaskakujący. Ból głowy, zmęczenie, suchość w ustach, zaparcia, rozdrażnienie, spadek koncentracji. A nikt nie myśli o odwodnieniu, bo przecież nie jest gorąco. U osób starszych żyjących z demencją ten mechanizm jest jeszcze silniejszy. Ośrodek pragnienia działa słabiej, a sygnały z ciała są mniej czytelne. Organizm nie woła wody, tylko reaguje pogorszeniem funkcjonowania. W mroźne dni możemy odwodnić się podobnie jak latem, dlatego zimą też trzeba pamiętać o piciu wody. Mróz nie chroni przed odwodnieniem, on je po prostu maskuje. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć swojego bliskiego i mieć mniej poczucia winy w opiece, zajrzyj do mojej książki Idealny opiekun nie istnieje. Link zostawiam w komentarzu.